Chcesz wiedzieć, jak poprawić swoje umiejętności w War Thunder? Dobrze trafiłeś! Razem z chłopakami z naszego serwera Discord zaczynamy nową serię poradników na naszym kanale. Całkiem prawdopodobne jest, że widziałeś już nasz szybki poradnik, gdzie hasłowo rzucamy różne porady dotyczące War Thunder. Będzie ich więcej, ale w tym momencie chcemy zapowiedzieć pełnoprawne, najbardziej aktualne poradniki, w których będziemy całkowicie wyczerpywać dany temat specjalnie dla Ciebie. Jeżeli z nami zostaniesz, na pewno poprawi się Twój skill i będziesz zdobywać lepsze wyniki. Chcesz wiedzieć, co zrobić w danej sytuacji? A może jak najszybciej zarabiać srebrne lwy i badać maszyny? Nie ma problemu. Daj znać w komentarzach, na jaki temat mamy zrobić poradnik, a my zajmiemy się resztą. Pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał i włączyć powiadomienia o nowych filmach, klikając w dzwoneczek. Dzięki temu nie ominie cię żadna nowość. Chciałbyś pomóc w tworzeniu podobnych filmów? Jeżeli tak, zapraszamy Cię na nasz serwer Discord, na którym rozpoczęliśmy projekt Wspólny YouTube. Po dołączeniu do serwera zaakceptuj regulamin, znajdź kategorię Wspólny YouTube i przypisz do siebie odpowiednie role. Wystarczy kliknąć właściwe emotki. Do usłyszenia i wesołych świąt!